Trenerze, potwierdzimy jeszcze jutro kolejność od Piotrka Żyły, tak się zaczyna?
Tak, od Piotrka, Kuba drugi, Kamil trzeci, Dawid ostatni.
To o argumentację poprosimy, dlaczego Piotrek i Kuba akurat. Jest szansa, że jutro będzie lepiej?
Na pewno, bo w skoki w drużynie są co, coś innego. Dzisiaj po prostu nie udało się w zawodzie przejść minimalnie na punkty. U, u, u Piotra, u Piotra nawet e, <laughs> musimy mówić, że nie udało się wejść do dziesiątki, bo dla, dla niego, dla niego w treningu też pokazał siódme miejsce gdzieś i normalne skoki jego e, stać go na, na pierwszą dziesiątkę, ale w, czasem tak jest i sam, sam, sami zawodnicy dokładnie wiedzą, co, co dzisiaj zrobili, nie? Jeżeli chodzi e, nic, nic technicznego, ale po prostu u obu się pojawiło trochę dużo kontroli, dużo, dużo większego jak, jakby e, po prostu za dużo chcieli.
Czym to może być spowodowane? Bo to są doświadczeni zawodnicy.
Są, ale w, też czasem to jest ciężkie ogarnąć tak, takie emo, emocje, jeżeli tak e, będziemy mówić o emocjach, bo każdy chce więcej, to, to jest normalne, ale w, trzeba się do tego skoncentrować po prostu i, i skoncentrować się na, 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 sam, na sam skok, a nie po prostu tylko, tylko chcieć, bo potem się pojawią też, też dużo błędów.
Na papierze kibic widzi dwóch Polaków w trzydziestce. Jest jakiś powód taki zbiorowy, ogólny? Czemu pięciu poza finałem? Czy to po prostu się złożyło kilka czynników na to wszystko dzisiaj?
Tak, na pewno. Na, na pewno w, ogólnie nie możemy być zadowoleni. To jest e, bardzo duży niedosyt, bo widzieliśmy ty, tydzień temu, okej, na małej skoczni w Rasnowie, ale, ale w, mieliśmy pięć zawodników na punktach i to potem ogólnie teamowo wygląda inaczej. E, Okej, cieszmy się z tego pozytywnie, pozytywnie to, że mamy dwóch w dziesiątce, też niedosyt, bo by było na więcej, ale w, ale skoki są okej, te, te Kamil z Dawidem są w, bardzo w porządku i w, powinno też, też być jutro lepiej.
Objęcie stanowiska trenera to na pewno marzenie dla początkujących szkoleniowców. W takie dni są takie myśli, że kurczę, dużo stresu towarzyszy temu wszystkiemu.
E, tak, no, na pewno, jeżeli, jeżeli tak się, się e, przewija ten zawód, e, od, od, odpada, odpada jeden zawodnik po drugim, no, no to jest e, na pewno męczące, ale w, e, po prostu tak jest czasem w sporcie. E, nie, nie chcemy tego, żeby to było całe.
Dalej, tak się będziemy stara, starać o to, żeby to poprawić i, i ustalić te skoki na lepsze.
Czyli polski kibic może być pewien, że zespół ma pomysł na to, żeby jutro, pojutrze było dużo lepiej.
Tak, na pewno.
Jeszcze mam pytanie odnośnie, no muszę zapytać o ten koronawirus. My jesteśmy tutaj spokojni, zachowujemy zdrowy rozsądek, ale są jakieś takie zachowania, żeby skoczkowie na przykład nie witali się, nie robili sobie zdjęć jakoś, czy, czy, czy nie?
Tak, zawsze, zawsze w, dzisiaj na zebraniu jeszcze też przypominamy o tym, bo, bo na pewno nie możemy tego w, musimy też patrzeć, bo, bo widzimy, co się dzieje w, po całym świecie teraz i, i trzeba uważać po prostu, tak jak mówisz, nie? Poda, podanie ręk i takie mycie rąk, higiena to jest teraz bardzo ważne.
Czyli były takie wskazówki właśnie, żeby unikać kontaktów bliskich z no, postronnymi osobami.
Tak, tak, na pewno.